Jak się panu profesorowi podobała Norymberga?
Ten film jest, y, powinien być pokazywany jako taki doskonały przykład y, działania propagandowego poprzez asocjację, to znaczy poprzez budzenie skojarzeń. Jakie skojarzenie jest z Norymbergą? To osądzenie zbrodniarzy. Osądzenie ewidentnie ludzi, którzy mają na sumieniu krew niewinnych milionów. Trybunał w Norymberdze jako główny punkt oskarżenia przedstawił zbrodnie przeciwko pokojowi światowemu. Nie było tam Holokaustu. Natomiast cała wymowa filmu niesie taki przekaz, że tak naprawdę w Norymberdze przede wszystkim chodziło o ukaranie zbrodni Holokaustu. Zwróćmy uwagę, tam nie ma też, właśnie czego nie ma też, nie ma wątku polskiego. Jeżeli on się pojawia, to incydentalnie i zupełnie marginalnie, ale przecież wśród podsądnych w Norymberdze był niejaki Hans Frank. No ale przecież dzięki Yad Vashem wiemy, że Hans Frank był Polakiem, prawda?